Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Rzepińska Puszcza, dwudziestego piątego września dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj kilka słów na taki temat pytania i odpowiedzi. Można powiedzieć, co za banalny temat, pytania i odpowiedzi. Wiadomo, jeżeli ktoś chce e, znać odpowiedzi, to zadaje pytania. No tak się wydaje, prawda? To się wydaje takie jasne, proste, ale w marketingu sieciowym nie do końca tak jest, dlatego że większość ludzi, którzy budują swoje firmy, swoje przedsięwzięcia w marketingu sieciowym, um, odpowiedzi tworzy sobie sama, nie zadając pytań. Niestety tak się dzieje. Ludzie e, zamiast pytać innych, sami sobie odpowiadają i te odpowiedzi w głowach tworzone brzmią: e, e, się nie nadaje, nie, ona tego nie będzie robiła, nie, on jest za bogaty, nie, on za dużo zarabia, nie, on to absolutnie się do tego nie nadaje, o, a może ona pomyśli, że ją podrywam, e, nie, no z nim to nie będzie, nie ma sensu w ogóle pracować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, odpowiadamy sobie sami, zamiast zadać po prostu pytania. Zadać odpowiednie pytania, po których będziemy mieli jasność, będziemy znacznie lepiej wiedzieć, czy ktoś jest gotów się do nas przyłączyć, czy ktoś jest gotów pracować dalej, czy ktoś jest gotów rozwijać się, czy ktoś jest gotów budować biznes razem z nami. Tak po prostu jest. Pytania i odpowiedzi to bardzo ważny, <laughs> bardzo ważna sprawa w marketingu sieciowym. Mamy dziś narzędzia, mamy system, mamy wszystko, co jest w stanie nam pomóc budować to przedsięwzięcie naprawdę na wielką skalę, budować to przedsięwzięcie naprawdę no, w takim kształcie, w jakim chcemy, żeby wyglądało. Dlatego zróbmy wszystko, żeby wybudować to naprawdę wielkim. Dajmy z siebie naprawdę maksimum, ale żeby to wszystko miało sens, potrzebujemy zadawać pytania. Potrzebujemy z ludźmi rozmawiać. Potrzebujemy wyjść do ludzi i zadawać ludziom pytania. Ludzie czekają na to, żeby ktoś się do nich odezwał. Ludzie pytają, ludzie czekają na to, żeby ktoś zapytał, co u nich słychać, jak się mają, co robią, czym się zajmują, o czym marzą. Ludzie czekają na tego typu pytania. Ludzie czekają po prostu. Dlatego pamiętaj, nie odpowiadaj sobie, zanim zapytasz. Tak mówię o tym, dlatego że ja przez wiele lat budując marketing, w większości przypadków sam sobie odpowiadałem, zanim zadałem pytanie. Dlatego wiem, że ten temat jest bardzo, bardzo, bardzo ważny. Do zobaczenia jutro. Hej!